Zamek Wissen, czyli Wiedza, jest zamkiem na wodzie na południowy wschód od Weeze, na lewym brzegu rzeki Niers. Od 500 lat jest domem przodków rodziny von Löhe i jedną z najbardziej znanych rezydencji szlacheckich nad Dolnym Renem. Miejsce to samo w sobie jest bardzo piękne, warte odwiedzenia. W pobliżu znajduje się malownicze miasteczko Kevelaer, bardzo popularne są też spływy kajakowe wzdłuż rzeki Niers, jest też Irland, duży park rozrywki dla całej rodziny i wiele, wiele innych. Oprócz oficjalnych wiadomości na temat zamku postarałem się trochę pogrzebać w przeszłości i skonfrontować to z historią biblijną. Chciałem zwrócić Waszą uwagę na ślady dawnych czasów, które jawią nam się trochę inaczej niż podaje oficjalna historia. Oto co znalazłem. Wzmianki o samym zamku sięgają XII wieku. Dokument z 1372 roku wspomina o podzamczu, co wskazuje na okazałe rozmiary ówczesnej budowli. Podejrzewa się, że dzisiejszy Schloss Wisen powstał z zamku na wzgórzu. Wskazuje na to gruby mur głównego budynku. Co ciekawe, dziś nawet nie widać, aby tam było jakieś wzgórze. Dookoła jest równina, a raczej dolina rzeki Niers. Może po prostu rozkopano zasypane budynki i w ten sposób niejako powstał zamek. Sama budowla przecież mogła być wybudowana przed potopem, a potem w wyniku tego kataklizmu częściowo zniszczona, zaniesiona gruntem. Czy można dziś zobaczyć tego dowody? Może w tym miejscu wiele nie zobaczymy, ale sam zamek jest tak jakby mocno osiadły w gruncie. Widać łuki dawnych okien i wejść w murach, które są poniżej lustra wody. Na ścianach widać bardzo wysoko wilgoć. No, trudno oprzeć się wnioskowi, że budowniczowie, którzy stosowali tak skomplikowane techniki budowlane, nagle zapomnieli o wodzie, wilgoci i właściwej izolacji. Raczej nasuwa się wniosek, że na jakichś ruinach, murach dobudowano, dostawiono inne budynki, już nie dbając o takie sprawy. Chciałbym zwrócić Waszą uwagę na technikę budowlaną, która jest niesamowita i wcale nie wskazuje na to, by w świecie zachodziła ewolucja. Raczej, jak to już podkreślałem w innych moich filmach, widzimy powolną degradację człowieka. To, co ludzie potrafili robić w dawnych czasach, tego dziś często nie potrafią powtórzyć. Co możemy zobaczyć w Wissen? Zapraszam na wycieczkę. Ale jak zwykle wnioski pozostawiam dla Was. Bardzo ładnie tu jest. Piękny ten pałac. Ale co ciekawe, że tam, widzicie? O tam konkretnie, tam były okna, a teraz one są zalane wodą. Tak jakby ten pałac troszeczkę niżej był. Osiadł albo co? I go zalało. O, no, super jest. Bardzo ładnie. O, tutaj też widać, że to tak jakby jeszcze pozostałości z tych elementów. O taki gzyms pod oknami. Wzdłuż, a pod spodem Albo to bloki kamienne, albo betonowe. Tam pod wieżą zresztą też takie bloki są. No tak jakby z różnych elementów budowane. O, zobaczcie na środek tego zamku. Widać, że on był wielokrotnie już przebudowywany. No tam chociażby nad oknami różne nadbudówki. Tutaj główna brama. No tutaj jakieś takie słupy są. Jest się na czym skupić i co pooglądać. O, tutaj proszę, jakie piękne arki, łuki. Brama. Tam jest jeszcze jakiś taki ładny mostek. O, proszę, zobaczcie. I tutaj widać też wielokrotnie, wielokrotnie przebudowywany. Tu jest recepcja, tu jest restauracyjka nad takim bajoreczkiem. O, tu pięknie jest wiosną albo jesienią. A tu zobaczcie, znowu widok z tej strony. I że tak naprawdę to tej wody, albo ta woda w ogóle niżej była. Bo tam zobaczcie, jak dobrze się przyjrzycie, oto tam na dole też nawet okieneczko jest małe. I widać takie resztki, resztki wejść, resztki łuków. O tutaj pomiędzy tymi dwoma oknami widać takie było na okienko. O. I tam w samym rogu też widać delikatny łuk. Baszta. Baszta też z różnych elementów się składa. Tak jakby z różnych epok. I tu jeszcze zajdziemy. I na tym to będzie cała nasza wycieczka. O, proszę. Zobaczcie jeszcze tutaj.
Bardzo fajne to jest. Rzeka Niers. I tutaj mamy śluzę taką piękną, ładną. O, tu można, jeżeli spływa się kajakami, to można właśnie tędy to zrobić, przez tą śluzę. A tu, o, jest korbka, którą się tą śluzę otwiera. Także można sobie ładnie zrobić spływ kajakowy. A tu widać ten nasz zameczek Wissen. O, tutaj jest ta śluza, most. Tu jest wjazd stary do tego zamku, bo główny jest tam z tamtej strony.